Proszę bardzo, w poniedziałek, godzina 11, właśnie przyjechałem. Już coś się dzieje, sąsiedzi tu ganiają, tam wujka chodzą. Parę sztuk, jakiś jasny chodził. Obcy, nie wiem, czy on u wujka chodził tam, ale nie wiem, czy do sąsiada teraz nie przeskoczył. Moje niemoty niestety mają kierunek na Marcina. Strasznie znowu wieje. O, ten jasny jest tutaj, do sąsiada wpada teraz. O, tylko widzę. O, jasny już jest u mnie, jak przechwyciłem. Ale ja dopiero je spędziłem, także może być. Już się nie utrzymuje. Już widać o tu. A może to łysek jakiś sąsiada? Może to jest ten łysek, pliszka, Żydek. Bo się nie utrzymuje. O. Czyżby usiadły? Ucieka. Chociaż nie, on by pierwszy może usiadł. Kurde, za drzewami. Pierwszy siadł. Ej, to perłowy jest. Boże, jakby to był perłowy, zobaczcie. Samiec. Ale by było dobrze. Do tej samicy. Jest, żeby go tylko złapać teraz. Taki zwykły właśnie potrzebny. Perłowiaczek. Dobra, już jest mój. Prawie. No i jest. O Boże, zobaczcie, Adam chyba w domu jest. Adam pogonił, ale zaraz będzie Meksyk. <laughs> Zaraz będzie cyrk. Adam się ostatnio rozkokosił. Moje tutaj, o, są jego w tamtą stronę, a tam za drzewami. Całe niebo. Tu jakiś ciemny idzie. Tu jakiś Amerykaniec siada. O, o, o. Nie, Adama chodzą tam. Nie wiem, coś tu wpadło, czy nie. Perłowego wam później pokażę. Coś usiadło? Nie, chyba też nie.
Przyjechałem właśnie, to patrzę, że chodzi ten jasny, a to był perłowy. U wujka tam w tych paru sztukach. Potem sąsiad dopędził, podbił wujka gołębie. Jasny, perłowy odskoczył, wpadł do mnie. I do mnie usiadł. Także mam już perłowego. Mam nadzieję, że to będzie samiec. Do tej perłówki grochowatej wylotki. Nie chcą siadać. Adama już tam w dachu są. Pojedynki same. O, coś tutaj. To mój czarnuch. Jakiś kok tu próbuje do mnie uderzyć, ale za mocno wieje, panowie. Za mocno wieje, nienawidzę tego wiatru już. No tyle czasu pada, wieje. Znowu jakieś nieszczęście przyprowadzi. Jeszcze coś tam chodzi. U Adama to jak u tatka. O, jakieś ciemne tutaj. Ja nie usiadłem, albo Adam im nie daje siadać może. <laughs> Patrz, to tam jeszcze spędził teraz. Tu sąsiad znowu dopędził, Adama chyba już usiadły. Ale tu się teraz dzieje, patrzcie. A te moje się kręcą. Troszkę dopędziłem. O, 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 tu coś leci. Jakieś kolorowe. Może tu wiatr się przywiać, te sąsiada, to te. Może jej przywiać. I one są. Wiatr w moją stronę. One są takie niespodziewane. Prawa, lewa już są u mnie. Moje się kręcą tak jak się kręcą.
Ale tu jest oznaka wiosny, każdy po połowę gania. Tu połowa, tu połowa siedzi, tu połowa lata. Tam u sąsiadów też umie to samo. Takie niedopędzanie, że tak powiem. I tak wam powiem, że niby każdy gania. Nie wiem, czy to mój czarny czasami nie wpadł do niego. Białolot. Bo się nie wyrabia. O, ten to może nie. O, może sąsiedzi będą mieli ścinę. Nie, uciekł. O. Mówię, że każdy ma po 200-300 metrów od siebie, ale ściny nie można dać. Co tu się stało? A moje siadać próbują. 50. raz. Jakoś sobie usiadły. Nic obcego nie ma. No ale jeden na plusie perłowy. Zaraz zobaczymy, czy to samiec, czy samica. Jeszcze by go tak szybko tylko złapałem i schowałem. Nie wiem, czy ten czarny białolot to mój, bo tam do sąsiada wpadł. Czy nie, to samica od niego jest. Także w poniedziałek było wesoło, bo już zaczyna padać. O, chmury już idą. Także dobra. Oto ten perłowy, zwykły. Biały dziobek ma. Tak wygląda na samca. Ale taki lotny był. No widać było, że chłopina miał chęć chodzić, także do tej perłówki by mi się przydał. O, tu są te serki. Ten jest z 16 roku, czyli on ma już 6 lat. A tamten, o, ten jest najfajniejszy tu. Ten z białym ogonem. Ten nie ma obrączki. Tamten z czerwoną i niebieską ma <clears throat> 2021. No ale to takie murzyny, tak jak widać. No i tamten jasny, taki zwykły jest mały. Może być. Te dwa to od kolegi kupiłem, także lepszy zakup mi się wydaje będzie. A perłówka gdzie jest? Perłówka się tam schowała. A tu jest perłowy świeżo co złapany. Białe oko ma.
Siema. Chyba tak. Także zobaczymy. Jak będzie krucho, to będę bardzo zadowolony. O, deszcz zaczyna padać, to zaraz gołębie zapędzę. Niech nie mokną. Dzisiaj mam 4 godzinki aż. Jeszcze dwie zostały. Jest godzina gdzieś pół do pierwszej. Poczta się dobrze poniosła, widzę. Ale co się stało? Stała się tragedia, bo młodziaczek wpadł. No ja tu wiecie, jak tu pocztowiek jest. Jak coś spadnie na ziemię, a na ziemi mają jajka, jakieś pary, to nie daj Boże. Cały podziobany. Ale żyje, no cały podziobany jest. Gołębie to wam powiem, co wytrzymały na takie różne bóle. Ale... O, jak się gania na jajka. Jest tych jajek. Tutaj widzę, że tu chyba może coś być nawet. A nie ma. Tu jest, tu jest. Chyba musi być. No. Tutaj. Tu nie ma. Ale gniazda porobiły, lada dzień się poniosą. No, trochę się rozpogadza. No nie wiem, żałobniki wypuściłem z kotłowni, bo mnie już zdenerwowały. Nie wiem w końcu, co ten żałobnik jest. Siedzą tam. Nie gruchają. O, wleciał do gołębnika teraz. Nie mam pojęcia. Młody samiec chyba, ale jakiś taki nieogarnięty. Gdzie ta poczta jest? Niech sobie poczta teraz polata, a ja idę działać. Muszę karmiki poprzykręcać do tego, do klatek. Wrzucić tam te pary nieszczęśliwe, które się porozparzały, tych ciemnych, tych jasnych. Bo tam niektóre siedzą, niektóre nie siedzą. Nie wiem. To jest jakaś katastrofa. No, wyszwanska się z tym czarnym sparzyła, zobaczcie. Schowałem peszta, to się z czarnym sparzyła. Nie wiem, czy ten czarny, czerwony to no, tak. No. On jest... Jeszcze mordki nie otworzył, że tak powiem.
Jeszcze mordki czerwony nie otworzył. O, albo żałobniki te perłowe też siedziały razem, teraz już nie siedzą. Bociany się dobrze sparzyły. O, siedzą sobie tam. Co do tych listewek, to właśnie tak porobię, chyba że je opuszczę niżej, będzie elegancko wtedy. Tylko jakieś zawiaski dam. Ale kiedy ja to teraz zrobię, nie wiem. <laughs> A dzisiaj był mielot, 42 sztuki. Przed samiutkim wieczorkiem. Adaś też coś tam chyba złapał, bo widziałem, że ganiał. Przyszła chmura. 42 zaciągnięte. Ale mocne gołębie wam powiem. Ciemnych większość chyba jest. 42 sztuki. Przyszło chyba ze 150. Nie wiem, Adam coś też złapał. Bo widziałem, że się tam zaplątały u niego. Oprócz tej wyszwancki żółtej. Bo to moje. Takie czyste gołębie niektóre widzę. Także pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się. Cześć.